Witam wszystkich. Dzisiaj troszeczkę nietypowo przyjechała paczucha do mnie. Nigdy nie otwierałem paczki. Nie robiłem z tego filmu, ale dzisiaj zrobię. A dlaczego? Bo paczka wygląda dość dziwnie. Właśnie tak. Otwieramy paczuchę, mam tutaj noża. Sorki, że tak trzęsie, ale nie mam tutaj odpowiedniego sprzętu do nagrywania, tylko telefon. Co my mamy w środku? Mam nadzieję, że to nie jest uszkodzone. Czekajcie, jeszcze muszę tutaj rozciąć delikatnie. Dwa razy Vivid. Srebrny. Spakowany normalnie, powiem wam, że ja bym dał gościowi premię, który to pakował. Strasznie niechlujnie jest to spakowane. Różne paczki otrzymywałem, ale to jest przegięcie moim zdaniem. Cała. Wygląda na całą. Drugi Vivid. A, to już pogratulować. Zobaczcie, co jest na pudełku. Nie wiem, gdzie to leżało. No by się wstydzili normalnie takiego syfa wysyłać. Ani to jest nieprzetarte, ani nic. Pełno kurzu. Spróbujemy to otworzyć. Troszeczkę będzie trzęsło. Odkładamy. Nie no, karton jest cały, to mi się wydaje, że to wszystko też będzie całe. Zasilacz jest, przewody są. Odłożymy, sprawdzimy drugą. O, teraz widać, jak jest zakurzony. Wysyłając do klienta paczkę, chociaż powinni to przetrzeć, tak? No takie jest moje zdanie. No tutaj też, ale to troszeczkę mniej.
Drugi Vivid. Sorry, że to światełko odbija, ale zaświeciłem światło w pomieszczeniu, w pokoju. Wszystko jest. Dobrze, wszystko wygląda na całe, bo patrząc na ten karton, to jest wypełnienie paczki. Już to jest tragedia, ludzie kochani, naprawdę. Pierwszy raz zamawiałem w tym sklepie, ale to jest tragedia. Srebrny Vivid dwójka. Dlaczego dwa Vividy? Wydaje mi się to wersja, no to nie są tanie rzeczy, ale że to mi się najlepiej sprawdza. Widziałem filmy Adamskiego z Vividami, akwarium Marcina Komara. Naprawdę szacun, jak ono wygląda. Na live u Ubera też chłopaki poradzili, żeby brać Vividy. WRGB2 miałem wziąć dwie sztuki, ale cena jest... przekracza wartość dwóch Vividów srebrnych. Także mi się to nie opłaciło. A jeżeli chodzi o slimy, to wydaje mi się, że mogłoby być ciut za mało światła. Ale jak to mówią, lepiej mieć troszeczkę światła więcej i lampę sobie zjechać z mocą z lampą, niż później kombinować i dokupywać następną lampę. No akwarium wygląda tak. Nic na razie ciekawego się nie dzieje. Jakieś tam zielsko podrosło. Przy tafli jest mikrofilium. Rybki pływają, muszą zaraz zostać jeść. Przyjechałem z pracy. Zobaczyłem tą paczkę, to aż się zagotowałem. No naprawdę. Coś tu się działo, nie wiem, czy ktoś grzebał. Czy się paczka uszkodziła, skleił kurier. No mniejsza z tym. Kartony są całe. Także myślę, że to wszystko będzie działać jak należy. Pobiorę sobie aplikację. Zobaczę, czy to podwiesi, bo akwarium ma z pokrywą. Bo przypuszczam, jakbym zrobił tutaj otwory na dwie lampy, to by było beznadzieja. Muszę je podwiesić na linkach do sufitu. I tak to sobie jakoś zrobię. Lampę, które mam w akwarium, mam robioną własnej roboty. One jest pod pokrywą. Trzy wentylatory chłodzą, załączają się tak, jak światło się załącza. Na płycie aluminiowej 4 mm, na power LEDach i paski dokleiłem, bo było za mało power LEDów. Także przypuszczam, że żadna robiona lampa no nie da nam tego, co kupiona, tak?
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie jeszcze muszę pozałatwiać parę spraw. Kamień z serca, że te lampy są całe, bo później by było wysyłanie, odsyłanie. No nie widać tego kurzu tak, ale normalnie powiem wam, że ten kurz, tak zasyfione pudełko. Nikt tego nawet nie przetarł jakąś szmateczką, nikt. Mniejsza o większość. Wszystko całe. Tyle dobrego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Dziękuję, że wpadliście na mój kanał.